Już zakończyliśmy właśnie sprzątanie po burzy, która przeszła nad naszym powiatem. Głównie dotknęła właśnie gminę Bełchatów, Kluki i gminę Szczerców. Tam było najwięcej strat. No, w wyniku tej burzy mieliśmy 13 uszkodzonych dachów, w tym 5 mieszkalnych, a 8 gospodarczych. Były to częściowo zerwane dachy albo uszkodzone, albo całkowicie zerwane na niektórych budynkach inwentarskich. Poza tym mieliśmy bardzo dużo powalonych drzew i to były powalone drzewa na linie energetyczne, były przypadki, że na samochody, były przypadki, że oparły się gdzieś tam o budynki mieszkalne bądź inne gospodarcze. No, wszystkich zdarzeń odnotowaliśmy łącznie 65. Tych wyjazdów było więcej, bo do niektórych zdarzeń musieliśmy podjechać, że tak powiem, dwa razy, bo za pierwszym razem nie mieliśmy tyle czasu z uwagi na mnogość tych zdarzeń, że nie było możliwości, żeby te akcje, że tak powiem, doprowadzić do takiego stanu, żeby można było je zostawić i tylko do takich, żeby były bezpieczne, zabezpieczaliśmy po prostu te budynki, a później dopiero jeździliśmy jeszcze, zabezpieczaliśmy przed zalaniem w postaci zabezpieczenia plandekami bądź innymi materiałami. Także no, mieliśmy ogrom pracy, niemniej jednak no, służby tutaj działały w miarę sprawnie, nie mieliśmy osób poszkodowanych, to nas najbardziej cieszy.
Wracamy do sprawy sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulic Kwiatowej i 1 Maja. W odpowiedzi na interwencję naszego telewidza oraz naszą ponowną prośbę o analizę funkcjonowania sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulic Kwiatowej i 1 Maja, Urząd Miasta Bełchatowa poinformował, że zostanie zlecony audyt bezpieczeństwa ruchu drogowego. To ważna wiadomość, szczególnie w kontekście uwag zgłaszanych przez mieszkańca. Nasz telewidz zwrócił uwagę na zbyt krótki czas zielonego światła dla pieszych, co może stanowić zagrożenie zwłaszcza dla osób starszych. Dodatkowym utrudnieniem jest brak powiązania przycisku dla rowerzystów z sygnałem zielonym dla pieszych. Magistrat podkreśla, że stale inwestuje w bezpieczeństwo pieszych i rowerzystów, m.in. przez doświetlanie przejść oraz stosowanie sygnalizacji świetlnej na newralgicznych skrzyżowaniach. Jak podkreślono w odpowiedzi, obecna konfiguracja świateł została przygotowana zgodnie z obowiązującymi przepisami, jednak w związku z sygnałami mieszkańców zdecydowano o przeprowadzeniu dodatkowej analizy. Dziękujemy Urzędowi Miasta Bełchatowa za podjęcie tematu i uwzględnienie głosu mieszkańca.
Dyżurny bełchatowskiej policji otrzymał informacje dotyczące auta, które znajdowało się w osuszonej niecce stawu w miejscowości Kuźnica na terenie gminy Rusiec. Na miejsce pojechał patrol policji, który po dotarciu na miejsce odnalazł samochód marki Seat Toledo bez tablic rejestracyjnych. Pojazd był poważnie uszkodzony, posiadał zniekształconą karoserię, rozbite szyby i widoczne ślady dachowania. W pobliżu mundurowi odnaleźli również ślady gwałtownego hamowania oraz uszkodzone ogrodzenie. Wszystko wskazywało, że pojazd spadł z około 3-metrowej skarpy. Policjanci przeszukali wnętrze auta i teren wokół. Nie odnaleźli żadnych osób poszkodowanych. W celu ustalenia przebiegu zdarzenia mundurowi rozpoczęli rozpytanie okolicznych mieszkańców. Jeden z nich poinformował, że około godziny 8 rano usłyszał pisk opon i głośny hałas. Kiedy poszedł sprawdzić, co się wydarzyło, zauważył dwóch mężczyzn. Jeden z nich poinformował, że nie potrzebuje pomocy, po czym oddalił się z miejsca zdarzenia w towarzystwie innego kierowcy, który przyjechał na miejsce. Dzięki ustaleniom policjantów oraz analizie danych w systemach policyjnych, policjanci zidentyfikowali właściciela pojazdu, 38-letniego mieszkańca gminy Rusiec. Policjanci niezwłocznie udali się do jego miejsca zamieszkania, jednak mężczyzny początkowo tam nie zastali. Policjanci kontynuowali czynności, sprawdzając inne możliwe miejsca, w których mężczyzna mógłby przebywać, oraz zbierali dalsze informacje. Ostatecznie mężczyzna został zatrzymany tego samego dnia około godziny 18:30, gdy powrócił do domu. W trakcie rozmowy z funkcjonariuszami mężczyzna przyznał, że to on kierował pojazdem. Jak tłumaczył, sięgał po telefon, przez co stracił panowanie nad autem, uderzył w ogrodzenie i spadł do wyschniętego stawu. Mężczyzna posiadał również zadrapania i obrażenia typowe dla uczestnika zdarzenia drogowego. Policjanci ustalili, że 38-latek miał aktywny dwukrotny sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Dodatkowo auto, którym się poruszał, nie zostało przez niego przerejestrowane po zakupie, a także nie posiadało aktualnych badań technicznych, co stanowi oczywiście naruszenie obowiązujących przepisów. Mężczyzna finalnie usłyszał zarzut złamania sądowego zakazu prowadzenia pojazdów, za co grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Kierowca ten odpowie również za naruszenie przepisów ruchu drogowego.
Ten przypadek przypomina o tym, jak ważne jest zachowanie szczególnej ostrożności na drodze. Prędkość, nieuwaga czy korzystanie z telefonu podczas jazdy mogą prowadzić do poważnych zdarzeń drogowych. Apelujemy do wszystkich kierowców o respektowanie przepisów ruchu drogowego, o trzeźwość i rozwagę za kierownicą oraz dbanie o aktualność dokumentów pojazdu, w tym badań technicznych. Przestrzeganie prawa i zdrowy rozsądek za kierownicą to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa na drogach.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął już wypłatę świadczeń 800+ na nowy okres świadczeniowy. Termin składania wniosków o to świadczenie upływa wraz z końcem czerwca. Kto złoży wniosek po 30 czerwca, będzie miał świadczenie przyznane od miesiąca złożenia wniosku. Dlatego warto złożyć wniosek jeszcze w tym miesiącu, żeby nie stracić świadczenia za czerwiec. Wnioski o świadczenie 800+ na nowy okres świadczeniowy można składać od 1 lutego bieżącego roku i od tego dnia do ZUS-u w całym kraju wpłynęło ponad 4 261 000 wniosków o świadczenie 800+, a w województwie łódzkim ponad 262 600. Świadczenie wychowawcze w wysokości 800 zł na dziecko do ukończenia przez nie 18 roku życia przysługuje rodzicom i opiekunom bez względu na dochód osiągany przez rodzinę. Nowy okres świadczeniowy rozpoczął się 1 czerwca bieżącego roku i będzie trwał do końca maja 2026 roku. Złożenie poprawnego wniosku do 30 czerwca bieżącego roku oznacza, że wypłata świadczenia będzie przyznana od początku nowego okresu świadczeniowego i zostanie wypłacona rodzicom do końca sierpnia wraz z wyrównaniem za czerwiec i lipiec. Osoby, które złożyły poprawnie wypełnione wnioski do 30 kwietnia, świadczenie 800+ otrzymają na bieżąco, czyli jeszcze w czerwcu, a te, które złożyły wniosek w maju, wypłaty otrzymają do końca lipca wraz z wyrównaniem za czerwiec. Osoby, które wniosek o świadczenie 800+ złożą po upływie czerwcowego terminu, np. w lipcu, będą miały świadczenie przyznane od miesiąca złożenia wniosku, czyli od lipca, i nie będą miały wyrównania za wcześniejszy miesiąc. Dlatego warto się pospieszyć i przekazać wniosek jeszcze w tym miesiącu, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił.
Wyjątek stanowią jedynie rodzice nowonarodzonych dzieci, którzy mają na złożenie wniosku 3 miesiące od dnia narodzin dziecka. Wnioski można składać wyłącznie drogą elektroniczną za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych PUE eZUS, aplikacji mZUS, bankowości elektronicznej lub portalu Empatia. Wypłata świadczenia realizowana jest bezgotówkowo na numer rachunku bankowego podany we wniosku.